To, no to musi być po prostu moja partia z tego powodu, że, że na mojej nodze też jest Bill Cyferka. To musi być to. Co ty na to, gruby?
Generalnie wszystko spoko.
Bierzemy Billa Cyferkę i nazwa partii Wodogrzmoty Małe.
Okej.
To pasuje po prostu do mnie.
Chwytliwe. Podoba mi się. A to logo? No nieważne. Na razie będzie. Sprawdźmy, jak nasza nowa partia radzi sobie w sondażach. Podejdź do tablicy.
No dobra, cyk.
Hmm. Jeśli chcemy być brani na poważnie, to potrzebujemy trochę więcej głosów niż tylko od twojej matki.
Konfrontacja Polska dwa tysiące sześćdziesiąt dziewięć L S D.
Pora je zdobyć. Zapytasz pewnie jak?
Co? Jak mi uciekło M?
Bardzo prosto. Podbierając wyborców innym partiom. Mam już pewien plan. Pora wyruszyć na łowy.
Czekaj, źle napisałem Wodogrzmoty.
Ale jo, są wodogrzoty.
Kurwa! Da się to zmienić? Ja pierdolę.
Nie, ewentualnie grę od nowa zacząć, ale to...
Nie, dobra, nie chce mi się. Na chuj, są wodogrzoty.